No i dzięki.
Tylko nie pamiętam, pod czym mam no spreada, szczerze mówiąc. Ale i tak zabiłem gościa.
<laughs> Nie pamiętam, po czym mam no spreada.
No i tak zabiłem drugiego. <laughs> No i tak zabijam.
<laughs> A, działa, działa, nie?
<laughs> No, ale zabijanie działa, to chyba o to w tej grze chodzi, żeby zabijać. O! Kolejnego.
No, pięknie.
Tu ziomek z uspem, by się wywalił w poprzedniej, teraz nie stać ich.
No, na zewnątrz są.
O dwójkę mam.
Ja se skaczę na silo.
No, dwóch nie ma.
Easy money?
Trzech nie ma. A w międzyczasie powiem wam o sponsorze dzisiejszego odcinka, jakim jest reseller cheatów realdudesinc.com. Link do nich znajdziecie w opisie, a na ich stronie możecie znaleźć cheaty do różnych gier, takich jak GTA, CS2, 5M. Sprzedają oni również różne spoofery, akcesoria i konta do tych gier, a z czasem ich asortyment będzie powiększał się coraz bardziej. CS osiągnął taki poziom, że oni nie tylko nie banują. To jest taki poziom, że nawet jak dostaniesz bana, to masz to gdzieś.
Tak, znaczy, że to jakby to jest taki poziom, że gracze jakby muszą siebie banować, bo ich system nie działa.
No, totalnie.
Nie dostałem jeszcze waka nigdy, ale wielokrotnie zostałem zbanowany przez to, że za griefing mnie zgłosili. I tylko to daje bany w sumie.
Popisali się. Jeden dead. Drugi dead. O, i tego słyszałem. Oni są słabi.
O, no i
Hedzik! Dwa hedziki, oni są słabi. Oj, za dużo mam tych killi, idę się wywalić. No zabij mnie, zabij mnie, no zabij mnie!
możesz iść tutaj do mnie poskakać.
Boże, co to było? Ile mu to zajęło?
<laughs> Możesz tutaj iść do mnie.
<laughs> Tu mogłem całą kolację zrobić. Jaki ten gość ma celownik? Co to jest? Co to jest? Zeszło mu trochę HP przez ścianę.
Ja to bez prospreada.
O!
To już było z prospreadem.
<laughs> Nie trudno zauważyć. Nie no, jak on z takim celownikiem gra?
Jaki ty tam celownik masz?
No ten jak ten taki zielony Azjata. Czekaj, zresztą, gdzie ty jesteś? O. To ja cię zabiję, to zobacz mój celownik.
Ja jestem na górze. Dzięki. <laughs> Dzięki wielkie.
<laughs> To zobacz, o taki on ma. I ziomek ma jeszcze follow recoil do tego, sobie wyobraź.
O, ochyda.
Ja strzelam, a ten celownik do góry, on wziu, jak moje IQ, tylko że później opada trochę.
Ochyda. Gdzie? O, ona często lubi opadać. W sumie nigdy nie widziałem.
<laughs> Jak skacze, to jeszcze podskakuje.
Nigdy nie wydaje mi się, żebym wiedział, żeby wzrosło.
O, one tap. Znaczy meme sense, ale one tap.
<laughs> No, to znaczy mi sens.
<laughs> No zabiłem kogoś. No weźcie więcej killi róbcie, bo tak sus jest, że mam tyle.
Stary, ja tu takie robię movementy, chat. Prawie już nowego rota się nauczyłem.
Kolejnego zabiłem. No oni nie potrafią grać w tą grę. No niech ktoś mnie...
Masz więcej killi na film.
Zabijcie mnie, zabij! No człowieku, tu jestem, zabij mnie! Zabij! Uciekł. <laughs> Nie no.
<laughs> No nie.
<laughs> Dobra, lecimy.
No.
A! Zabrał mi!
Leci, to nie był kill.
To nie był kill. Dobra, to tego zabiję.
Dobra, zabiłem. To był długi spray. A! Strzelił we mnie, strzelił we mnie!
O!
Dobra, ja w niego mocniej. No i znowu. Albo zeskoczysz na dół i przeżyjesz, albo do nieba. O, udało się. Taka broń i taki celownik, stary, jeszcze różowy. W ogóle, co ten gość miał w głowie, jak wymyślił ten celownik?
O nie.
Ja nadal na nim gram.
Dobre pytanie.
Po pierwsze, dlaczego taki dury? Durny!
Dury? Dlaczego taki dury?
<laughs> Dury.
Dawaj każdego tam pozabijaj.
No, zauważyli? Nie zauważyli mnie chyba nawet. Halo, panowie, ja tu jestem! Ja tu jestem, zawijam wam kolegów! O, ammo mi się skończyło.
Oni don't care.
O, Glock.
Oni idą plantować.
<laughs> Okej. Okej. O.
No, to są indykatory, bo to nie jest...
Rozwalę ich. O! Rozwalę ich! Rozwalę, rozwalę, rozwalę.
<laughs> Dawaj, dawaj, dawaj.
Rozwalę, rozwalę, rozwalę. Zanurzuję.
Dawaj.
Zanurżowałem. <laughs> XM-ka jest super i to jeszcze nie wygląda nielegitnie, bo to w końcu shotgun.
No, no jest dobre.
To nie jest tak, że nie wiem, spray kontrolujesz.
No właśnie, oni się spodziewają, że...
Idę się tam ładować z XM-ką, idę się tam ładować z XM-ką. Ła! O shit.
<laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. O, pięknie.
<laughs> Wszystkich zamorduję.
Nie mogę. Głowa?
A, zabiłem. A, zanurzuję.
Umarłem. Dobra, jeszcze na górze, jeszcze na górze.
A, już nie żyję.
O, dawaj, dawaj, no.
A, zabiłem! <laughs>
Nice, nice. Tak też masz.
O, bum bum. No.
No, bum, bum.
No, na niuku to zawsze tak bum bum.
Bum, bum, no.
O, ziomek z XM-ki chciał.
No, nie, nie przeszedłem.
Dwa. Zrobione kile.
Okej, pięknie.
Trzy. Przecież ja ich normalnie zabijam, no.
Trzy.
Czemu oni giną?
Przecież ty ich normalnie zabijasz, czemu oni giną?
No w sensie nie chcę aż tyle killi, no nie?
Rel? <laughs> Re?
Bo to jest za bardzo sus.
Re?
35! 35! No. O! <laughs> Enemy spadł mi. O, okej.
Zabić przeciwnika. To był plan.
No, <laughs> już tu chciałem strzelać.
Ale spaliłem go.
To jest chyba najtrudniejszy kill.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<laughs> Jak popatrzyłeś.
<laughs>
Tak, musiałeś zidentyfikować cel, czy na pewno tego masz.